Zapamiętajcie ją sobie. Na całe życie sobie. Weźcie sobie tę zasadę do serduszka, uwierzcie mi, będzie wam się lepiej żyło.
Kajet, oda do knagi.
Się w mieście nic się nie popra... Teraz ci jedynie...
4 złote. O moją knago nad knagami. Dzięki tobie każda dziewka da mi to, czego każdy facet oczekuje, czymże są przy tobie inne chuje? Pogromco błon dziewiczych niezłomny, jakiś ty silny, wielki, ogromny.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ja pierdolę. Adamus Mickiewiczus, to ty? <laughs> To już wiem, od czego ty odpoczywasz.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Mówiłem.
Tyś jak Herkulesowa maczuga, gruba, twarda i nad wyraz długa. Rżniesz niewiasty jak drwal piłą drzewa, aż każda na twą cześć hymny śpiewa. Dziękuję ci, moja cudowna knago.
Ładne, bardzo ładne rymy, takie faktycznie poetyckie.
To rzeczywiście prawda.
Co? Gdzie mi obróciło? Kurde!
Nie waż się nigdy więcej mnie atakować!
Gdyby mi tej kamery nie obróciło... Kogo on tam szukał, no? Zamiast tu mieć na bulku, to mnie gdzieś tam... Do dupy. Zejdź mi stamtąd, no. Co to kurwa było? Tak, czat. Kajet się napił potki. Świat się kończy. Guje rób szota. Kajet wypił potkę. Pozdrowisz? Nie pozdrowię. Ale ja kurwa pozdrowię Luxer, ty chuju stary, do Miltona wydupiaj. <clears throat> Bydlak, kurde. Spokojnie, no. Nie idź na bandytów, 50 łapek nie dobili? O, dobra. Only wąs? O, ja mogłem... Nie, to bym musiał golić całą brodę i zostawić tylko wąsa. O, tak bym wyglądał wtedy.
Widzę, że tym razem masz coś przy sobie.
<laughs> Ale głupio.
Kantmis. Dla desperata na dobry początek OnlyFansa.
<laughs> Only Vansa. Dzięki, czyli mogę tylko w wansach chodzić potem, tak? Jak założę? O orku, teraz masz przejebane. Głupi ork.
Co ty mówisz, chamie?
Głupi. Taki głupi chyba. Ała, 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 nie! Kiedy powiesz sobie dość, a ja wiem, że będzie to teraz. Kiedy pobiegniesz do Lestera, nauczy ci zręczności i nie trafi cię cholera. Ile mam strzał? Kupiłem 600, ale myślę, że teraz to mam jakieś z 400? <laughs> O kur...
Niczego tu nie znajdę.
Tego to się nie spodziewałem.
Nic tu nie ma.
<laughs> Liczył. Każdy strzał sobie zapisywałem tu na boczku. Gdzie Skip? Skip zobaczył ten kawałek plaży i powiedział skip. Opowiedz dowcip, zapłacę. Rozmawia dwóch mężczyzn, żonatych oraz dzieciatych. Jeden mówi do drugiego: wiesz, moja córka już jest w tym wieku, że zaczyna zadawać niewygodne pytania na temat seksu. Na przykład wczoraj spytała, to już?
What?
A to bydlak.
Kurwa, magik się znalazł, no. Sudoku popełnił. Dzięki szczególnie za dołączenie do wspierających. Co do byłych, to ja się rozstałem, bo po prostu pasowały nam charaktery swoje, ale mieliśmy inne plany na życie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Teraz się przyjaźnimy mocno.
Powinien był wiedzieć lepiej.
No i bardzo dobrze. Tylko ostatnio musieliśmy zerwać kontakt, bo jej obecny chłopak był o mnie zazdrosny. Ja pierdolę, kurwa. To za bydło, ja nie mogę. Ale trzeba być zjebanym, żeby być zazdrosnym, kurwa. Czat. Istnieje jedna bardzo ważna zasada. Zapamiętajcie ją sobie. Na całe życie sobie. Weźcie sobie tę zasadę do serduszka, uwierzcie mi, będzie wam się lepiej żyło. Jeśli ktoś ma was zdradzić, to was kurwa po prostu zdradzi.
Niczego tu nie znajdę.
I tyle. Nic wam nie da żadna jebana zazdrość, kurwa. Czat, możecie kogoś zamknąć w pokoju na klucz i go karmić, kurwa, pod szparą w drzwiach. To on ucieknie wam przez okno i też was zdradzi. Kurwa, jak ktoś was zdradzić, to was zdradzi. Nie ma znaczenia, jak bardzo będziecie zazdrośni, jak będziecie komuś, kurwa, nie wiem, grzebać w telefonach, na Facebookach, na czym, nie wiem, co będziecie nie robić. I jak ktoś, kurwa, ma was zdradzić, to was po prostu, kurwa, zdradzi. Amen. Zazdrość to zazdrość, a nie zdrada, nie myl pojęć. Co, kurwa?
Co kurwa?
Co ty pierdolisz, chłopie? Gdzie ja mylę pojęcia? Że z nią za blisko byłem i mu to nie pasowało? To słuchaj, ja nie wiem, jak ty z nią blisko byłeś, ale kurwa, zrywanie kontaktu to już jest, kurwa, trzeba być jebniętym na łeb, stary. Czasami zazdrość, oczywiście takie... Kurde, czat, rozmawiamy o przypadku kolegi, tak?
Nie rozmawiamy o takim lekkim poczuciu zazdrości, także to o tę swoją ukochaną drugą połówkę, tak wiecie, tak troszeczkę, tak, no to kurde, no gadamy o takim toksycznym zajoblu, no.
Mój mąż uważa inaczej. Teraz każdy już o tym wie. A będzie jeszcze gorzej.
Kajet, pamiętaj, że zazdrość to normalne uczucie, ale jest zdrowa zazdrość popychająca do ciągłego dbania o kogoś.
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną falę, która zmyła ją z powierzchni ziemi.
Co ty kurwa pierdolisz, chłopie? Ciebie do dbania o kogoś popycha zazdrość, kurwa? A nie miłość? Pamiętaj, że zazdrość to normalne uczucie, ale jest zdrowa zazdrość popychająca do dbania o kogoś i pokazywania, że ci zależy. Tobie zazdrość cię popycha do pokazywania, że ci zależy? Kurwa, co ja czytam w ogóle? Ja pierdolę, co chłop napisał? Kurwa. To ja. Myję zęby nad jeziorem, na takim mostku. Jeszcze bez brody. A tu ja z kolegą? Znaczy, tu jest kolega z dziewczyną, a ja tu jakieś dupeczki poderwaliśmy nad tym jeziorem. Też jeszcze jestem bez brody. To jestem ja, ta dziewczyna. Teraz zmieniłem płeć. Ale ty jesteś kurwa durny, ja pierdolę.
Środowa noc, to wudy czas, to jest wudy czas, 100 złotych bierz, jak nie masz to mniej. Jak więcej to jesteś zamożny, wchodzę w kantyny laser, podchodzę do kontuaru, staję na rozstaju wuda czy ścieżka z gówna w kantynie laser.
Totalnie nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi.
Dziewczynek od groma którejś się w końcu spodobam, mógłbym zapłacić, nie jestem przesądny, lecz ostatnio krucho mam z kasą, znowu kiepsko wybrałem, trefnie od ścieżki zacząłem, grubo mi odjebało, po lówce się przy niej zżygałem.
To jakiś poeta musiał pisać na pewno. Kevin.
Robotniczy Klub Sportowy HUWDU, Robotniczy HUWDU niezwyciężony, to nic, to nic, że odpadliśmy, jeszcze odrobimy, puchar będzie nasz. A na razie dzielny HUWDU niech nam trzyma się w barażach, jebak Napleton.
Dalej nic nie rozumiem.